Cześć, z tej strony Grzychuta, witam was w kolejnym odcinku z serii z gry Tak Ultimate Carnage. Dzisiaj próbuję nagrywać innym programem, e, także jeżeli będą jakieś błędy, to nie starajcie się mnie hejtować, tylko po prostu napiszcie co jest do poprawienia. E, jeżeli będzie się trochę zacinało, to wybaczcie. Staram się ogarnąć program jak najbardziej e, potrafię. Na czym my skończyliśmy? Dzisiejszy odcinek wygląda na to, że czekają nas derby i wyścig z czasem, także bardzo przyjemnie, dobry odcinek właśnie na e, przetestowanie przetestowanie e, nowego programu od nagrywania jeszcze sprawdźmy co my tu mamy, mamy Shakera. Nie wiem czy nie możemy kupić jakiegoś nowego auta bo chyba odblokowaliśmy e, Venom, tak, tego pragnę, chociaż Top speed Większy, większą prędkość maksymalną ma Jest tańszy, ale myślę, że Prędkość maksymalna będzie dla nas ważniejsza tutaj Także weźmiemy go eee, Weźmy... spróbujmy coś ulepszyć nim Albo najpierw sprzedajmy tamten samochód, który mamy Wcześniej, tak? Eee, Sell. jest... Okej okay. Teraz możemy ulepszyć Venom'a za całkiem sporą sumę Pinionszków e, Turbina jakaś Wydechy Nitro O, ale mnie oko swędzi, wybaczcie Uh ok, co my tu mamy? Jeszcze jakieś Pierdoły, dobra, jeszcze mocniejsze mamy teraz autko Wszystko bierzemy Jak leci Eee, te teraz derby będą. Klatki trzeba kupić, dobrze sobie mnie. Klatka. Wzmocnienie Klatka. Ok. Teraz możemy pójść w silnik bardziej. Tutaj już mamy wszystko. Wydechy jakieś. Dobra, to jest tanie, więc można zainwestować. Ok. Jeszcze zostało nam 950. Może coś uda nam się ulepszyć. Eee. Może w koła byśmy poszli wy na to 400, hamulce ile? 300, o to możemy jedno i drugie kupić Zostały nam tylko, e, tylko amortyzatory z tego co mi się wydaje Chyba, że jeszcze tutaj, nie tylko amortyzatory, więc całkiem spoko Kupiliśmy nowe auto, e, już praktycznie całe lepszyliśmy. Dobrze, tak więc przechodzimy do pierwszego derby Dzisiaj nas czekają dwa i jeden wyścig z czasem, tak więc całkiem przyjemnie myślę jak na razie patrzę, nie powinno być żadnych zacinek, powinno całkiem się to nagrywać Także... Myślę, że przeniosę się na ten program właśnie eee, Trochę słabo jakoś grafiki jest, bo ustawiłem najmniejsze e, wymagania... Znaczy... mniejsze ustawienia graficzne e, Żeby po prostu to jakoś śmigało, będę starał się... Mm, Powiem... Kurczę, ale mnie tutaj cisną Kurwy kutosy, dajcie mi trochę pozderzać Eee, będę się starał zwiększać te. O, no, ja pierdolę! <noise> będę starał się trochę zwiększać yy, te... Te, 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 te ustawienia graficzne i zobaczę, jak to będzie śmigało po prostu mm, na większych ustawieniach. Dobra, tutaj po pomału będziemy ich starali się eliminować. bo my tu mamy. Sali Taylor, dobra. Wyeliminowana, bo trzeba teraz uważać, bo nas mogą wyeliminować w łatwy sposób. Nie zwracam uwagi za bardzo na mapy. Nie widzę, czy we mnie jadą, czy nie jadą. To jest błąd. Aj. Teraz trzeba czekać na Rkę, Rkę, szybko R. -kę. Dobra. Teraz możemy ładnie w kogoś wjechać. Kto tam się ładnie nastawia? Ok, Lei, Bing wyeliminowaliśmy i Reya Cartera został. Ee, Frank Malkow. Ten Cfeluch. Mmm, nie trafiliśmy w niego. Teraz trzeba uciekać. Najlepiej schować się za warkami, Właśnie. Mm, wtedy mamy czas, żeby zakręcić, ficelować naszego przeciwnika. Koniec czasu. Uu. Uu. Ale byliśmy i tak pierwsi, ładnie. E, dużo mieliśmy złomowań i zderzeń, także... Nie mimo wszystko wygraliśmy. Fajnie. Pierwsze miejsce i byśmy musieli powtórzyć. Dobra, może jeszcze ulepszymy sobie to autko, zobaczymy co nam tam brakuje. Ile to kosztuje. Może starczy nam wszystko, nie, chyba nie. Ono zabraknie, 200, no 150 gotówki nam zabrakło Dobra, no, także Ulepszymy po kolei Derby Wybaczcie, jest trochę późno Mi się dziewa Ale czegoś nie robię dla widzów Trzeba nagrywać Okej okay. O Jezu, jak mi się głos mu. Co to było? Pierdol się tutaj Pierdol. Pierdol. Dobra. Trzeba trochę na zbierać. Oni się tutaj ładnie eliminują, ale my też musimy trochę zderzać się z nimi, żeby punkty nałapać. O, o, o. To było piękne. To było niesamowite. A. Gin skurwielu. Dobra. Tyk pięknie Ray Carter wyeliminowany, mm, nie mogę się wydostać Dobra Frank Malkov. Prawie. Prawie wyeliminowany. Tak blisko, a tak daleko Jack Benton. Chodź tu celu głupi. Zaraz cię wyeliminujemy. Przez Sally się trzyma Ale długo to nie potrwa. Blondynka jeździć nie umie No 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 chip cip, chodź do pancia, ładnie Tak to się robi Dobra Kolejny derby zaliczone Dość łatwo mi to przychodzi szczerze mówiąc nie wiem dlaczego. Myślałem, że będzie większe wyzwanie. No jeszcze został nam wyścig z czasem. Także wierzmy się za niego zawczasu. O! Oh. <grytanie> ok. Musimy dość się pospieszyć, żeby zająć pierwsze miejsce. Eee, o, pokazuje mi mój czas najlepszy z poprzedniej gry, więc... Fajnie całkiem, myślę, żeby dostało się wyrównać go. Wow, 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 wow. Nitro tu nie dostajemy, trzeba pamiętać, więc trzeba ograniczać mm. eee, rzeczy, przedmioty, przez które przejeżdżamy, żeby po prostu się nie spowalniać, bo i tak nitro do nie dostaniemy, więc trochę nie ma sensu. Eee, nie, powtórzmy to bo już nie będę pierwszy na pewno. Trochę się pomyczymy, myślę, z tym wyścigiem na czas, żeby zdobyć to złoto. Hmm. Ale myślę, że to będzie nasz cel w tym odcinku, żeby dokonać tego i dobić do złota. Tak jak to zwykle udaje nam się osiągnąć. Właściwie nie wiem, czy wspominają o muzyce w tej grze. Ta muzyka jest strasznie klimatyczna. Hmm. Tych utworów słuchałem już miliony razy, naprawdę, podczas grania w tę grę. Mimo wszystko, dalej z chęcią słuchałem, dalej nadają atmosfery tej grze. Kurde. I dalej mogę ich słuchać, ile wlezie. Po prostu grać w nieskończoność flatouta i słuchać tej muzyki w nieskończoność. Nie! Powtarzamy. Powtarzamy, nie ma gadania. Musimy mieć złoto. Gdyby nie parę błędów na końcu, czyli to wyjechanie poza trasę i tak dalej, byśmy mieli złoto. wybaczcie. Ok Tak trochę dziwnie się gra w oknie, bo... Mmm... Bo, bo, bo mniejsze pole widzenia tak jakby, ale w oknie e, Widzę mniej więcej jak to się nagrywa I mam podgląd I widzę, czy się zacina, czy nie, czy coś mogę zedytować, żeby było lepiej e... No <laughs> Ostatnio narzekaliście, że trochę się zacina w ogóle filmik i, I ta jakość jest trochę niezbyt, dlatego myślę, że teraz przez e, ten nowy sposób nagrywania to trochę poprawi, że to będzie płynniejsze i że jakość będzie dobra. Jeżeli macie jakieś zastrzeżenia, to piszcie śmiało. Z chęcią wysłucham, poprawię, żeby Wam się lepiej oglądało moje materiały. Dobra. Pełne skupienie na twarzy. Wow, wow, wow. Dobra, dobra. Trzymamy się trasy. Jedziemy ładnie. Dobry czas mamy. Może pobijemy <grystanie> te emocje w moim głosie? O, jest. Pobiliśmy nasz rekord. Pięknie. Asy ja pobiegły brawa. <grystanie> ok. Lecimy dalej. O. Oh. Zap bodajże razem, ale się udało. 6573 miejsce. Całkiem, całkiem dobra pozycja w porównaniu do moich poprzednich wyścigów. Eee, no i tak, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. I w następnym odcinku czekają nas już kolejne wyścigi. No, tutaj widzę, że eee, mamy 3 trasy, 3 trasy, i w jednym aż 6, więc to będzie dość długi odcinek. Eee, bo dajże 3, 4, 7, 8, 9. Dziesiąty odcinek będzie dość długi. Mam nadzieję, że dotrwacie aż do tego odcinka. Bo mi się strasznie przyjemnie gra. Mam nadzieję, że Wam się też przyjemnie ogląda. W każdym razie dziękuję. I do zobaczenia. następnym razem trzymajcie się i cześć.